Sucho jak nigdy przedtem. Nadzwyczaj przewiewnie. Nowy Pampers Extra Dry. Jakby nic się nie miało na sobie. Z wodą przyjmujesz witaminy. Teraz twoja skóra może podobnie. Oto Palmolive Vitamins. Nowy niezwykły żel pod prysznic, który dostarcza twojej skórze odżywczą witaminę E, pomagając zachować jej młody wygląd. Weź prysznic z Palmolive Vitamins, by twoja skóra wyglądała młodziej. Nowy Palmolive Vitamins.
Wyobraź sobie, że jesteś na jej miejscu. Nawet w tak gorącym słońcu możesz czuć się cudownie i zapomnieć o wszystkim. To dzięki nowym Always Air Comfort, które nie tylko zatrzymują wilgoć wewnątrz wkładu, ale także pozwalają skórze swobodniej oddychać. Skuteczna ochrona Always, a w dodatku bardziej sucho i jeszcze wygodniej. Nowy Always Air Comfort. Załóż, zapomnij. W duopaczce Always zawsze 20% taniej.
Piłkę kopać chcesz, kopać na trawę śwież. Zagraj razem. Dobra, koniec meczu. Zagraj z kolegami. Rankiem kiedy świt, kluczka do drzwi, ciągną młodych pole. Każdy już ma wolę. Przygoda, przygoda, w każdej chwili szkoda.
Trzy strzeliłem. Królewskie rządzi. Rządzi ty! 40 tysięcy złotych do wygrania. Po pierwsze i najważniejsze, primo, zbieraj kapsle i ułóż napis. A po drugie, primo, szczegóły w sklepach i na plakatach.
Zacznij od ramy, a potem co tylko chcesz. Będzie pyszne. Gdzie rama, tam smak.
Razem można osiągnąć więcej. Mleczko w chusteczkach Pampers delikatnie myje i dostarcza skórze składników pielęgnacyjnych, a balsam w pieluszce chroni do następnego przewijania. Pieluszki i chusteczki Pampers. System podwójnej pielęgnacji.
Sięgnij po nowy Pantene Pro V z prowitaminą B5. 14 dni zmieni twoje włosy w zdrowsze i bardziej lśniące. Nowy Pantene. To samo lustro. Nowa ty.
Co się wtedy stało w Wietnamie?
Wojna, która miała swój sekret.
Drabina to moje dziecko.
Drabina Jakubowa w niedzielę o 21:00.
W najbliższą niedzielę na świetnie nakręcony film zaprasza Lipton.